Cześć! Największe Don Juany w tarocie to 5 kart z przyłączeniem znaków zodiaków, które udowodnią, że uwiodą cię w 5 sekund, a rozwalą życie w 10. Kiedy myślisz, że trafiłaś na księcia z bajki, tarot pokazuje, że to tylko cwaniak na białym skuterze. Kto rządzi w grze o serca i pośladki? Lecimy. Rycerz kielichów, ryby, mistrz gadki, który zaprosi cię na romantyczny spacer, a potem powie: nie jestem gotowy na związek, ale możemy się poprzytulać. Romantyk? Może. Manipulator? Na pewno. W łóżku? Dobry, ale zawsze dramat przed śniadaniem. Diabeł, skorpion, ten typ, co patrzy na ciebie, a ty już masz ochotę zgrzeszyć. Seks, kosmos i emocje, jak jazda rollercoasterem w burzy. A kiedy zapytasz, co my właściwie mamy, odpowie: chemia, skarbie, i tyle wystarczy. Mag, bliźnięta. Zrobi ci sztuczkę z kwiatkiem, a ty już się zastanawiasz, jaki kolor wybrać na wesele. Problem w tym, że wesele będzie miał z kimś innym, skarbie. Zobacz, nie oszukałem, to ty źle zrozumiałaś. Uwodziciel level 100. Lojalność level minus 50. Król buław. Lew. Facet, który zawsze wie, czego chce. Spoiler? Chce ciebie, ale na jeden wieczór, bo na drugi ma już randkę z kimś innym. Egotyczny, gorący i zawsze gotowy na własne selfie po akcji. Rycerz mieczy, wodnik. Przyjechał, zawojował i zanim zdążyłaś powiedzieć dobranoc, już go nie ma. Słuchaj, nie chodzi o ciebie, ja po prostu mam duszę nomada. Nomada raczej emocjonalny pierdolnik na kółkach. Który Don Juan kręcił tobą jak bączkiem? Komentuj, bo tarot nigdy nie zapomina, w przeciwieństwie do tych typów. Cześć!